Hej, dzisiaj odcinek z mojej szklarni. Wzięłam się już za pielęgnację pomidorów, więc poopowiadam Wam troszeczkę, jak ja pielęgnuję swoje pomidory na takim etapie, kiedy już mają dosyć sporo wilków. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Jak widzicie, moje pomidory się szaleją. Krzaki tutaj zostały wsadzone w połowie kwietnia, więc miały już dosyć dużo czasu na rozrost. No i cóż, ja w większości będę prowadziła moje pomidory na dwa pędy. Tutaj środek, myślę, że nie każdy pomidor będzie prowadzony na dwa pędy. W części na pewno pousuwam drugi pęd za pierwszym gronem, tak żeby jeszcze to pierwsze grono po prostu mi tutaj zostało, one zawsze najładniej się zapylają. Pomidory bardzo, bardzo mocno ruszyły. Powiem Wam, że jakie wysadzałam tutaj były naprawdę niskie, a niektóre zanim wypuściły pierwsze grono kwiatowe, naprawdę bardzo mocno poszły do góry. Co do części z nich mam wątpliwości, czy to aby na pewno są te odmiany, które powinny być. Głównie po pokroju krzaka. Duża część przypomina mi bardziej pomidory samokończące, takie właśnie karłowe bardziej. Już to można poznać na podstawie pokroju krzaka, tego jak się krzewi, jak ma dużo wilków. No ale cóż, no głównie no, można to stwierdzić dopiero jak już są owoce i rzeczywiście zobaczę, że dany pomidor nie wygląda tak, jak powinien według opisu danej odmiany wyglądać. Ja już część tutaj prawą i środkową wypielęgnowałam tych moich pomidorów, pousuwałam wilki i liście od dołu. Natomiast i tak <laughs> wydawać by się mogło, że jest tutaj bardzo gęsto, ze względu na to, że rośnie tutaj duża część kopru, który mi się sam wysiał z nasion, z kompostu. Ja jeszcze ten koper tutaj zostawiam, bo chcę po prostu, żeby on mi zakwitł i chcę go ususzyć, tak żeby mieć go do pierwszych ogórków kiszonych. Ta lewa część, gdzie jest w zasadzie tego kopru najwięcej, nie została jeszcze odpowiednio wypielęgnowana. Muszę usunąć część tej sałaty, która tam jest na samym dole, ona już częściowo idzie w kwiat. Stoi tu też bardzo jeszcze dużo rozsad, jakichś bazylii niewysadzonej, jeszcze pomidorów, jakichś ostatnich sztuk, które gdzieś tam mi zalegają, które czekają na oddanie. No i cóż, no ten koper troszeczkę tutaj przeszkadza, przede wszystkim mocno zacienia, więc już na przyszły rok na pewno nie zdecyduję się w szklarni na taką ilość kopru. Natomiast no, ma też swoje plusy, nie ma na nim mszycy, a w gruncie już po prostu ta mszyca była. No dobra, słuchajcie, pokażę Wam, jak ja pielęgnuję moje pomidory. Wiem, że każdy ma jakieś swoje własne sposoby, natomiast myślę, że redukcja wilków czy liści od dołu jest klasyczna i wszędzie taka sama.
Dobrze, zaczniemy może od tego krzaczka, bo on tutaj jest tak fajnie w miarę widoczny. Ja, słuchajcie, już usuwam tutaj te sałaty, które idą w pęd kwiatowy. No niedługo zakwitną, już robią się gorzkie i niedobre, niesmaczne. A dosyć mocno tutaj mi w jakimś stopniu jeszcze zacieniają. Zostawię sobie te masłówki, bo one fajnie jeszcze tam wiążą główki, a nie idą tak szybko w pęd kwiatowy. Tutaj najgorzej widzę ta sałata dębolistna, taka najszybciej idzie w kwiat. No i słuchajcie, mamy sobie naszego pomidoraska, tak? On sobie rośnie od dołu, ma sobie dużo liści, między liściem a łodygą główną wyrastają takie małe listki, to są właśnie wilki, czyli takie pędy boczne, które jak sobie wyrosną, będą rosły coraz większe i jeszcze większe, to wypuszczają też pęd kwiatostanowy. I tak, zasada jest taka, że pod pierwszym gronem zawsze rośnie drugi pęd główny, czyli tak jak macie tutaj pierwsze grono, tu jest drugi pęd główny, którego ja sobie wypuszczę i poprowadzę sobie tego pomidora na dwa pędy. I z reguły jak się prowadzi pomidora na dwa pędy, to właśnie zostawia się ten pęd pod gronem kwiatowym. On sobie dalej będzie rósł i będzie też wypuszczał sobie grona kwiatowe. I tego pędu ja nie usuwam. Natomiast wszystko, co jest pod spodem, co wyrasta mi tutaj między liściem a łodygą, ja usuwam. No i cóż, słuchajcie, wilki łatwo się wyłamuje, trzeba je tak przechylać do boku. Najłatwiej się usuwa oczywiście te maluszki, tak, bo one po prostu nam tutaj, jak mało urosły, to nie dają ryzyka tego, że gdzieś uszkodzimy łodygę. Natomiast już przy takich dużych wilkach, no to trzeba niestety uważać, bo można uszkodzić łodygę, co może prowadzić do różnego rodzaju chorób grzybowych. Słuchajcie, tak samo na dole, jak pomidor ma liście. Ja jak tylko sadzę pomidory, za dużo im tych liści nie obrywam, no bo one i tak dostają po tyłku tym, że zostają wysadzone w zupełnie nowe warunki, tak? Zazwyczaj jest im tutaj mniej przyjemnie jak w tych doniczkach, w których rosną, czarnych doniczkach, które się szybko nagrzewają i ziemia jest ciepła. Ta ziemia tutaj w szklarni ma dużo niższą temperaturę, one i tak dostają po tyłku, więc nie chcę za dużo tych liści im redukować. Dlatego już na późniejszym etapie, w tym roku dosyć późno, bardzo późno bym powiedziała, że wzięłam się za tę pielęgnację, bo normalnie tą pielęgnację to bym robiła tak ze 2 tygodnie temu, no ale wiecie, czas, czas i jeszcze raz czas i jego brak. I ja od dołu, słuchajcie, na tym etapie usuwam wszystkie liście, które stykają się z ziemią, bądź gdzieś tutaj zawadzają mi o pozostałe pomidory, albo gdzieś wiem, że no po prostu będą mi w jakimś tam stopniu przeszkadzać. Tak, tutaj jest drugi liść, który jest też od dołu i liść sobie po prostu bierzemy, tak słuchajcie, o, do góry I on robi klik do dołu i się sam wyłamuje. I wtedy nie mamy też ryzyka tego, że nam po prostu podlewając, jeżeli nie mamy linii kroplującej, a na przykład podlewamy z konewki, ja teraz jak mam dużo wody, deszczówki w mauzerze, to podlewam konewką, to nie ma tego ryzyka, że będziemy sobie lać po liściach. Dużo bardzo też mi skiełkowało, słuchajcie, pomidorów z kompostu. Cały las pomidorowy miałam tutaj. Muszę tutaj też oczywiście w koło odpowiednio wypielić, usunąć te wszystkie badyla, tak, jakieś właśnie te pomidorki, czyli to, co mi nie jest tutaj zupełnie potrzebne. Jeszcze gdzieś tutaj jakaś stara rzodkiewka się też zapodziała. No i słuchajcie, tak działam ze wszystkimi krzakami. Tutaj jest pomidor, też koktajlowy, już widać nawet po owockach, jakie piękne grono, widać typowo właśnie pod koktajlówki. To jest Blush Tiger, pomidor o gronach takich z owocami podłużnymi. No i tutaj też mam sobie tego pomidorka, on sobie ma tutaj grono kwiatowe, tu idzie drugi, główny, on patrzcie, jest taki już duży, nie? Już idzie na równo z tym pędem głównym, który ma już drugie grono. No i wszystko coś pod spodem ja wyłamuję, dlatego, bo nie mam po prostu miejsca tutaj, żeby prowadzić te pomidory na więcej jak dwa pędy. Gdybym miała tutaj więcej miejsca, słuchajcie, to bym zostawiła na pewno jeszcze od samego dołu idący, o na przykład ten jeszcze idący od samego dołu jako trzeci pęd. Ale ja nie mam tutaj miejsca na tyle. Ja wiem, że jak tutaj zrobię więcej jak dwa pędy, to już będzie zbyt duży busz. Nie mam na to miejsca, więc wszystko, słuchajcie, co mi jest zbędne, redukuję. Tak samo liście od samego dołu, wszystkie te, które gdzieś tam mi tutaj dotykają ziemi. O, niestety jak ruszam tymi krzakami, to też oczywiście się ostrość gubi, ale wszystkie o, od dołu. Ten, słuchajcie, na przykład tutaj jest wysoko, ale dotyka mi tutaj do ziemi, dlatego ja go skracam, czyli nie obrywam go całkowicie, bo już i tak usunęłam 3 liście, a staram się więcej jak 3 liści naraz nie usuwać, ale go o połowę skracam i dzięki temu nie dotyka mi do ziemi. No i wszystkie tutaj wilki tak obrywam i pomidorek jest już dużo ładniejszy, dużo czystszy, jest tutaj więcej przewiewu przestrzeni. No niestety te kopry, jak widzicie, one tutaj dosyć mocno rosną, no i też troszkę mi pozacieniały tego pomidora, no ale nic z tym nie zrobię. No i przez to, że nie mam więcej miejsca, to nie mogę prowadzić na więcej pędów, a takie koktajlówki, słuchajcie, można w ogóle puścić i niech sobie rosną jak chcą i one sobie świetnie z tym poradzą, nie będzie to dla nich żadnym, nawet najmniejszym problemem. No i cóż, ja tak robię, słuchajcie, z każdym krzakiem, czyli redukuję wszystkie pędy boczne, czyli wilki, redukuję liście od dołu. Staram się obrywać też, jak już pęd idzie dalej i ma tutaj drugie grono kwiatowe, no to dalej wszystkie obrywam, prowadzę tylko na te dwa główne pędy i żadnemu więcej wilkowi nie daję rosnąć, bo robi się wtedy bardzo duży busz.
Nawet jak mam tutaj pomidora, który jest właśnie taki bardziej no niski, on jest samokończący, to jest pomidor Anna Russian, już tam jest piękny, wielki, duży pomidorek. To tak samo prowadzę go tylko na dwa pędy. Tutaj jak widzicie, on tak sam z siebie naturalnie się rozkrzaczył, tutaj jest jeden pęd, tu jest drugi pęd i naturalnie sam poszedł od razu na dwa pędy, nawet jakoś nie musiałam szczególnie tutaj mu pomagać w tym, tylko on od razu od samego początku się rozkrzewił. No i on sam zakończy się na mniej więcej 1,20 m. Wyżej nie będzie rósł. Ja go wzięłam tutaj do szklarni, bo jest to dosyć wczesny pomidor. On bardzo wcześnie wchodzi w stan owocowania, bardzo wcześnie dojrzewa, a zależało mi na tym, żeby po prostu mieć pomidory wcześniej. No i dlatego też dałam go do szklarni, bo tutaj dużo szybciej pomidory z reguły mi dojrzewają. Widzę, że właśnie rozpadał się deszcz, dlatego ja już nie będę tutaj więcej redukować tych pędów. Starajcie się zawsze, pamiętajcie, żeby nie dokonywać takich zabiegów pielęgnacyjnych, jak pada bądź ma padać w ciągu najbliższej doby. W szklarni jest o tyle bezpiecznie, że tutaj po prostu nie pada, ale dalej jest wilgotno. Jeżeli na przykład zamknę szklarnię, no to po prostu będzie bardzo wilgotno. Dlatego też starajcie się, żeby takie zabiegi wykonywać w czasie, kiedy nadają bardzo ładną pogodę słoneczną, bez deszczu, bez wilgoci, no bo dzięki temu po prostu dużo lepiej będą Wam te pomidory po tej redukcji tych pędów bocznych reagować, nie będzie nadmiaru wilgoci, nie ryzykujecie, że wejdą jakieś choroby grzybowe, które najszybciej rozwijają się właśnie w takich wilgotnych i ciepłych warunkach. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. To już jest wszystko z mojej pielęgnacji, wiele tego nie ma do pokazania, natomiast dużo pracy mnie czeka jeszcze z resztą tych wszystkich krzaków, które mam tutaj, jak i też w gruncie. Życzę Wam miłego wieczoru i do usłyszenia wkrótce.